Apparently the show's not over. Is there anyone left in New York who doesn't want me dead?
A thin line between living and dying. I'm on the edge and I might just die.
Next time you get in my way, I will not be so gentle.
Girl problems again.
Gotcha!
I'm coming up. Feel the rush.
Hands up!
Feel the rush. I said if this ain't
Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Spider-Man. I dzisiaj będziemy dalej robić naszą fabułę. Umiejętności. O, ile mamy? O, dostępne. I, i tak, pierwszy dzień. Dobrze, to chodźmy spotkać się z Milesem Moralesem. Czy to jest... O nie, tak, mapka. Gdzie to mamy? A, w sumie niedaleko, więc przelecimy. Ile my mamy w ogóle zrobione tej fabuły? O, postępy w kampanii czterdzieści trzy procent. To już prawie, prawie połowa przed, za nami. I przed nami też druga połowa.
Czego tu chcesz?
O, i jest Miles.
O, mamy twardziela! To był twój ostatni błąd w życiu, gnoju. Co do...
Naprawdę trzeba tylu gości, żeby okraść nastolatka?
I to by było po wszystkim.
Jesteś cały?
Spider-Man. Niesamowity Spider-Man. Niewiarygodny Spider-Man.
I jeszcze kilka określeń od Jamesona. Słuchaj, postąpiłeś odważnie, ale najlepiej zostaw walkę mnie, okej?
Okej, ale co jeśli cię nie będzie?
Nie możesz rzucać się na gości dwa razy większych od ciebie. To znaczy, wiesz, ja walczę z silniejszymi od siebie, ale wtedy muszę...
O, jak wtedy z Rhino na moście bruklińskim, to było super.
Świetny przykład. Jeśli jest większy, musisz być szybszy. Jasne?
Okej, ale tobie to łatwo powiedzieć. Sorry, ale ja tak nie umiem.
Dobra, dawaj.
Serio?
No, chodź. Po pierwsze, nie daj się ponieść. Zrób wdech i wydech. Wyluzuj. Biodra przodem. Pozwól mu zacząć. Teraz stopy. Gdy się zachwieje, atakujesz. Bum.
O tak?
Tak, tak, świetnie. Okej. A tym razem po prostu walnij. Prosto w szczękę. Dobra? Nic mi nie...
O, sorry.
Nie, nie. <laughs> Bardzo dobrze.
<laughs> Spider-Man cały.
A tak trzymaj, a nie zginiesz. Dobra. Koniec lekcji. Spadam.
Ej, e, dzięki. Wiesz,
Do usług.
walnąłem Spidermana.
Hey, I know you got the money. Come on.
Come on.
Thank you so much.
Przecież się nie zjadałem.
Ośrodek jest już niedaleko.
Bless you.
Hej, Miles, co tam?
Stary, nie uwierzysz! Spotkałem Spidermana!
Co? Żartujesz? Pokazałeś mu naszą aplikację?
O rany! Na śmierć zapomniałem.
Ale kicha. Na pewno by ją kupił, a my bylibyśmy sławni.
Dobra, następnym razem. Muszę kończyć, mama mnie zabije, jak się spóźnię.
Spoko, nara.
O, o.
I co, tędy nie przejdę?
Przygotują dowody do kontroli.
Coś tutaj mamy.
Chyba sobie żartujecie. To potrwa całe wieki. Gdyby nie ten dron, mógłbym tam przeskoczyć.
Znasz kogoś, kogo nazywają Martinem Lee?
Wow, to była łatwizna. Systemy Sable nie mają żadnych zabezpieczeń. Może wyślę anonimową wiadomość. Aplikacja hakerska? Nie zawiedź mnie. Może uda mi się włączyć syrenę.
No dobrze, a gdzie? Tutaj.
Okej. Okej, ruszamy.
Hmm. A tego tutaj jak ominąć? A tutaj, dobra.
Okej, pomyślmy. Mogę przejść pod bramą po lewej albo po rusztowaniu po prawej. Mogę przejść po rusztowaniu.
No to idziemy po rusztowaniu.
Kolejne drony? Muszę je oślepić. O nie! Wow!
O kurde, już mnie tutaj? Niedobrze. To misja nieudana. Trudno. Zrobimy sobie jeszcze raz. Szybko mnie wykrył.
Sektor czysty. Idziemy dalej. Skup się. Okej, moi słuchacze. Wielu z was dzwoni do mnie w sprawie oddziałów Sable, które pomagają policji w poszukiwaniu podejrzanych o atak bombowy w ratuszu. Na linii czeka Ken. Ken, słucha cię J. Jonah Jameson.
Po pierwsze, to zaszczyt, że mogę wystąpić w pańskim programie.
Dziękujemy, Ken. Dostajesz egzemplarz mojej nowej książki J. Jonah Jameson. Zawsze ma rację, nigdy się nie myli.
Je, jedną już mam.
Sobie tu skakować, tak, to dobra.
Mogę dostać czy coś?
Nie, a teraz proszę do rzeczy.
Mam kumpla gliniarza, który twierdzi, że ludzie z Sable nie podlegają policji ani nic takiego.
Udało nam się.
Dobra, jestem bezpieczny. Jasna! O, hej mamo.
Cześć, skarbie. Dotarłeś już do domu opieki Fitz?
E, tak, zaraz tam będę.
Miles, wiesz, że nie musisz pracować w tym ośrodku.
Mówiłaś, że muszę.
Nie, dałam ci wybór.
Tak, a ja wybrałem to zamiast terapii. To mi pomogło, wiesz? Gość twierdzi, że każdy przechodzi żałobę po swojemu. Ja to robię tak.
W porządku, przepraszam.
Mamo, to, że nie chcę o tym rozmawiać, nie znaczy, że cię nie kocham.
Dobra? Skarbie, tak bardzo cię kocham. Poradzimy sobie. Tak?
Muszę kończyć. Zadzwonię, jak będę wracał.
No dobrze, to wejdźmy sobie do tego ośrodka.
Wszędzie widzę. Te twarze demonów są wszędzie, gdzie pójdę.
O, jest Peter.
Proszę oddychać, a ja zaraz wrócę, panie Hodges.
Hej, Hej, Pete! Um, sorry za spóźnienie.
Nie, nie szkodzi. Fajnie, że jesteś.
Dobra, no to... Co mogę zrobić?
Mógłbyś zacząć od e, poznania tego miejsca. Pogadać z ludźmi. Wiesz co, wszyscy lubią kawę.
Kawa, okej.
A ja za jakiś czas do ciebie zajrzę. W porządku?
Spoko.
O, nie przejmuj się Hodgesem. Nie gryzie. Nie mocno.
No, <laughs> nie mocno.
Na pewno?
Kawy?
Poproszę.
Pomóc?
A wiesz, czemu diabła jest kwark?
To cząstka subatomowa. Wie pan, część składowa protonów, neutronów, hadronów.
Subatomowa. Pasuje. Dzięki, młody.
Cholerny złom. Do diabła! Pieprzone pudło.
O, Ernie ma problemy z telewizorem. Pomóżmy mu.
E, mogę rzucić okiem?
E?
O, w szkole mamy kilka kineskopów. Wiem, co zrobić, kiedy...
Kinę co? Nie, nie, wystarczy walnąć kilka razy, żeby go rozwiać.
Albo... Może to kabel koncentryczny.
Dobra, dobra. No to działaj, panie Mondralo. Dalej, zapraszam.
Składamy wyrazy współczucia rodzinie Jeffersona Davisa, który zginął podczas zamachu w ratuszu, chcąc własnym ciałem ochronić obecnych tam mieszkańców, poświęcając własne życie.
Ej, świeżaku, polej mi.
Posterunkowy Davis miał żonę Rio i syna Milesa, a także brata Arona. Przedstawiciele rządu i gwiazdy wyrażają swoje ubolewanie oraz a koledzy po fachu Davisa
Bohater. Przecież facet zwyczajnie pozwolił się wysadzić.
Ej, Ernie, poznałeś już Milesa.
mówią, że
Będzie nam tu pomagał. Może słyszałeś o jego ojcu, panu Davisie. To niesamowite, że choć jest mu teraz ciężko, postanowił się do nas zgłosić. Nie sądzisz?
No tak, tak. Dzięki. E, słuchaj, młody. Bardzo mi przykro.
Chodź, Miles. Zajrzyjmy do cioci w kuchni.
O, jakie kanapeczki.
Hej, ciociu. Muszę już iść, ale masz pomocnika.
Cześć, Miles. Miło cię widzieć. No to bierz fartuch i umyj ręce, to cię oprowadzę.
Ej, Peter. Um, dzięki za tamto.
Spoko. Prawie południe. Sable będzie przenosić doktora Michaelsa. Czas udać się do Bowery i go znaleźć.
Nasze komputery mogą być nieco przestarzałe.
Uciekamy na kolejną misję.
Nie szkodzi.
Co mi się nie podoba, to tutaj te bieganie. Tak bardzo to sztucznie wygląda. No ale trudno. Jak, jak, jak się biega Spider-Manem, to już tak troszeczkę inaczej niż samym Peterem Parkiem. A może mi się tylko tak wydaje. A dobra, Spidey, lecimy teraz.
Będzie następny level? Pewnie, że tak. Poziom dwudziesty drugi już. Zdrowie nam się zwiększyło. Czy my tutaj możemy... Hmm. Nie wiem właśnie, czy sobie na to nie zaczekać. O, to by było fajne. Dobra, na osiłków.
Hej Yuri, lecę do Bowery. Muszę dopilnować, żeby Michaels bezpiecznie dotarł do nowego schronienia.
Silver Sable dała jasno do zrozumienia, że nie jesteś tam mile widziany.
No i co mi zrobi? Zastrzeli mnie?
Szczerze? To prawdopodobne.
Ach, no dobra, będę w okolicy, ale nie za blisko. Na wszelki wypadek.
Jesteśmy gotowi, doktorze. To oddech diabła?
Jest oddech diabła.
Nazywa się G R dwadzieścia siedem, nie? Po prostu uważajcie. W niewłaściwych rękach może.
Bez obaw, jesteśmy najlepsi.
Od razu mi lepiej.
Kod trzy osiem jeden. Paczka jest w drodze.
No nie wiem, czy tacy najlepsi jesteście. Spidey jest lepszy.
Tędy, panie Michaels. Co tam się dzieje?
O, już coś się dzieje. O cholera.
Wróg! Chronić paczkę! Zabrać to!
Mamy osiłka. Jednego. O, i Martin Lee przy okazji.
Witaj na pokładzie, doktorze.
Puszczaj! Damy radę!
No tak, tak, jasne.
Dawaj za tym samochodem. Czy tam opancerzonym samochodem raczej.
Yuri, ścigam Martina Lee. Myślę, że ma doktora Michaelsa i oddech diabła.
Przyjęłam. Jadą do ciebie kolejne jednostki.
Na szczęście wziął Michaelsa żywego.
Pewnie po to, żeby stworzył kolejne oddechy diabła.
Nie, muszę zatrzymać tę ciężarówkę. Czy czołg? Czy co to jest?
Żeby mi nikt nie zniknął z radaru. Halo. Dobra.
Tu Sable International. Jesteśmy upoważnieni do użycia siły ze skutkiem śmiertelnym. Nie będzie więcej ostrzeżeń.
Wow, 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 tam jest broń biologiczna!
Wszystkie jednostki, strzelać!
Ua! Czemu nagle wszyscy strzelają rakietami?
Spidermanie, wycofaj się! Przeszkadzasz tej operacji!
Wybacz, ale nie zgadzam się na operację Masakra na Manhattanie!
Dobra, dawaj ich tutaj. Jak na razie to jest masakra.
Muszę się zająć tymi typkami w ciężarówkach, zanim złapię Yuri.
Strzelajcie!
Hej, nie strzelać!
Dobra, jednego mamy.
Nie! Wow! Nie!
Otworzyć ogień!
Sable, zabijecie kogoś! Co do... Nie!
Świetnie.
Załatwmy to szybko! Mam spotkanie z waszym szefem! O, chcesz zatańczyć? Zatańcz!
Zatrzymać ciężarówkę!
Sable, wycofajcie się! Kot czerwony, czy tam niebieski, fioletowy, nieważne!
<laughs>
Po prostu nie strzelać!
Czekajcie. Nie tak.
Dobra, i co teraz?
Cel stracony. Namierzam.
On nadchodzi! Nadchodzi i zgładzi wszystkich grzeszników!
No na pewno zgładzi.
Przepraszam! Lee, dawaj walizkę! Nie!
Jak ci idzie? Złapałeś już Li?
No raczej słabo.
Pracuję nad tym! Nie, nie, ja to wezmę. Co ty mi robisz?
Daję ci nowe spojrzenie!
Co jest grane?
Muszę być szczery. Miałem nadzieję cię tu ściągnąć. Moje zdolności dają mi pewną siłę perswazji.
Obserwowałem cię. Czekałem na ciebie w ratuszu, ale się nie zjawiłeś. Gdzie byłeś?
To jest prawdziwe? Czy mi się przywidziało?
Przykre, że tyle ludzi zginęło porzuconych przez bohaterów. Ten funkcjonariusz ocalił ci życie, prawda? Był tu z twojego powodu. A Norman chciał go wykorzystać. Głupi gest, prawda? A gdzie wtedy był Norman? Uciekał jak jakiś szczur.
Wiedział, co się wydarzy i zwiał.
Norman to rak, który toczy to miasto. Trzeba go usunąć wraz z wszelkimi przejawami korupcji.
Gdzie on polas? Tam jest.
Norman kryje się za maską kłamstw. Rozbiję ją i obnażę go. Załóż maskę! Zostań jednym z nas!
No raczej chyba nie.
Dzięki, ale nie skorzystam!
Tak czy inaczej, dołączysz do mnie!
O.
O, cześć chłopaki.
Ta masa ludzi, których straciłeś, bezbronne ofiary, których nie ocaliłeś.
Martin! Masz ich krew na rękach!
Możesz powstrzymać Osborna. Masz wielką siłę. Ja mogę dać ci wolę.
O, tutaj się mogę podpalić.
Ich ciała wypełniły rynsztoki, a ty nie zrobiłeś nic!
Wszystkich nie uratuję!
Co to jest jedno życie? Prosta wymiana. Jedno życie za miasto dusz.
Jeszcze ich tutaj jest?
Bronisz Osborna, gdy ten kryje się w swojej wieży?
To niemożliwe!
Pokaż swą prawdziwą siłę! Na kolana! Ściągnę ci maskę i obnażę cię!
O, cześć.
Cienie przysięgły mi wierność, a ja dam im siłę!
Maska! Muszę zniszczyć maskę!
Kurde, najpierw tego już muszę wyeliminować.
Nie opuszczę cię w mroku, Martin!
Złamię cię! Zdepczę twój umysł! Nie możesz!
Możesz wrócić do światła!
Dobra, zniszczyliśmy maskę. Uff, udało się. Chyba się udało. Ale chyba nie do końca. No, Martin Lee nam uciekł. Z razem z oddechem diabła. Niedobrze.
W porządku?
Wzięli to?
Tak. Powinienem się martwić?
Bardzo.
Rozchwytywany jesteś!
O. Proszę, kogo my tutaj mamy.
Gdzie surowica?
Przepadła.
Didyskoja! Też mi superbohater.
A ty gdzie byłaś?
Myślisz, że pomagasz, ale tylko pogarszasz sprawy. To twoja wina.
Moja? To wy mieliście go chronić. Jeden nie wystarczy?
Stój! Trzeba powiadomić pana Osborna. Pójdę z nią. Dziękuję. Nie zapomnę tego.
Chętnie bym się z nią zmierzył. O, mało brakło.
Yuri, masz jakiś trop co do lokalizacji Martina Lee?
Mamy nagranie od mężczyzny z kawiarni. Wygląda na to, że po kraksie wsiadł do czarnego sedana.
Czarny sedan, świetnie.
Daj mi skończyć. Znamy fragment rejestracji, a jeden z patroli znalazł czarnego sedana z pasującymi blachami na parkingu koło Canal i Hudson.
Dobry z ciebie gliniarz, Yuri. Lecę.
No dobrze, to te zadanko będziemy sobie kontynuować w następnym odcinku.
Spidermanie. Halo?
Ale posłuchajmy jeszcze Mike
To działa?
Doktor Michaels? Skąd pan dzwoni?
Michaelsa.
Pożyczyłem sprzęt Sable. Słuchaj, oddech diabła wypuszczą pewnie w tłocznych miejscach. Na lotniskach, dworcach, stacjach. Rozprzestrzeni się jak pożar.
Dlaczego Oscorp produkuje broń biologiczną w mieście? Nie powinni tego robić w jakimś bunkrze?
Oddech diabła jest ważny dla Normana. Ma na jego punkcie obsesję. Łamie praktycznie każdy przepis federalny i stanowy, ale on ma to gdzieś.
Jeśli to wyjdzie na jaw, może zapomnieć o reelekcji.
Reelekcja to pikuś. Odpowie w Hadze za zbrodnie wojenne.
Dlaczego pan mi to wszystko mówi? Czy nie jest pan tak samo winny jak Norman?
Jestem. Masz rację. Ale działania Lee mnie otrzeźwiły. Zbyt długo lekceważyliśmy ryzyko. Ufam ci, Spidermanie. Tylko ty chcesz postąpić właściwie. Proszę, ocal miasto od naszych błędów.
No dobra. Dobrze, słuchajcie. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, hejka.